Struktura wszechświata. W publikacjach na tematy kosmiczne zostały opublikowane obrazy strukturalne kosmosu uzyskane z kompleksowych zdjęć kosmosu, które poddane zostały symulacji komputerowej przy pomocy odpowiedniego programu komputerowego. Obrazów takich nie jesteśmy w stanie uzyskać w żadnym przypadku przy pomocy tradycyjnych obserwacji kosmicznych. Uważam, że uzyskane w ten sposób obrazy stanowią epokowy przewrót w dziedzinie badań kosmicznych. Przedstawiam dwa tego typu obrazy. F O D jeden, F O D dwa. Gdy po raz pierwszy zobaczyłem tę publikację, skojarzenie miałem jedyne i natychmiastowe. Uważam też, że wykonanie pracy w celu uzyskania takich obrazów było wyczynem intelektualnie epokowym, gdyż umożliwiło wgląd w ewolucyjną machinę dziedziczenia na najwyższym poziomie. W celu przedstawienia mojego skojarzenia z wyżej przedstawionymi obrazami prezentuję fotografię F O D trzy. F O D trzy. Fotografia F O D trzy przedstawia strukturę neuronów w ludzkim mózgu. Struktura ta jest zdumiewająco podobna do struktury kosmosu, szczególnie według F O D jeden. Jest pomiędzy tymi obrazami zasadnicza różnica polegająca na tym, że struktury uwidocznione na F O D jeden i F O D dwa są strukturami promieniowania elektromagnetycznego, natomiast struktura z F O D trzy jest strukturą molekularną, a więc jak najbardziej materialną i to jest prawdopodobnie przyczyną wielu ograniczeń wydolnościowych naszego ludzkiego mózgu. W celu pełniejszego porównania podobieństw z wyżej przedstawionych obrazów zamieszczam ich potrójną panoramę. F O D cztery oraz podwójną F O D pięć. Uważam, że podobieństwo jest niewątpliwe, ale w celu pełniejszego zaprezentowania moich skojarzeń powołam się na dwie podstawowe tezy religijne. Nie tylko w religii katolickiej istnieje stwierdzenie, że na początku kreacji świata była światłość, oraz na fakt, że wielu teologów słusznie uważa, że cząstka Boga jest w nas samych. Świadectwem tych tez jest zestawienie powyższych obrazów, a jednocześnie może być świadectwem naszego dziedzicznego intelektu.
Należy jednak zaznaczyć, że nasz molekularny intelekt jest tylko znikomą cząstką pierwowzoru. Można jeszcze zauważyć, że w odniesieniu do religii katolickiej, przez dwa tysiące lat trwał spór o istotę Boga. Ateistyczni naukowcy próbowali znaleźć dowody, że Bóg nie istnieje, a teolodzy odwrotnie, usiłowali znaleźć dowody na istnienie Boga. Tak pierwszym jak i drugim się nie powiodło. Współczesne możliwości techniczne ludzkości umożliwiły uzyskanie obrazów F O T jeden, F O T dwa, F O T trzy, które wprawdzie dowodem nie są, ale stanowią pewną wspólną wskazówkę dla nauki i teologów, jaką drogą do poznania prawdy dalej podążać. Myślę, że istotą poznania jest światło, a konkretnie promieniowanie elektromagnetyczne P, w swojej dualistycznej właściwości i najgłębszym rozumieniu jego istoty. Podążając dalej tym tokiem rozumowania można uznać, że P takie jakie widzimy, a jego prawdziwa natura to dwie zupełnie inne rzeczy. Można uznać, że P nie dotyczy czas i przestrzeń, gdyż P takie jakim go widzimy i jego zdumiewająca, nie do ogarnięcia naszym rozumem stała prędkość, to następna nasza ułuda, gdyż jeżeli P nie dotyczy czas i przestrzeń, to P nie może mieć prędkości, a tylko my to tak widzimy i w celu pełniejszego przedstawienia tej ostatniej tezy posłużę się dokładniejszym zdefiniowaniem pojęcia próżnia kosmiczna. Pojęcie takie funkcjonuje od dawna i jest doskonale, wszystkim go używającym, znane i rozumiane. Ale czy to pojęcie w pełni oddaje prawdę temu, co ma prezentować? Otóż w kosmosie istnieją małe i duże obszary próżni doskonałej, nie zawierającej nawet śladowych ilości materii. I w tym momencie posłużę się przykładem pustej szklanki. Pusta szklanka jest pusta i nie uwzględnia się tego, że nie jest pusta, gdyż znajduje się w niej powietrze. Podobnie jest z próżnią doskonałą, gdyż każda objętość próżni doskonałej zawiera w sobie P, o różnym natężeniu i długości fali, a ponieważ charakter P jest dualistyczny i raz możemy P uważać za falę, a raz za materię, więc pojęcie próżni doskonałej w odniesieniu do kosmosu traci swój pierwotnie rozumiany sens. W celu pocieszenia można przypuszczać, że próżnia doskonała istnieje tylko w mikroświecie, to jest w subatomowym środowisku cząstek elementarnych. Nawet pozornie ciemne obszary na F O T jeden i F O T dwa zawierają P, z tym że nie jest ono postrzegane w zakresie światła widzialnego dla naszego oka.
Wszystko to, co powyżej zostało powiedziane, wskazuje na, na to, że dalsze badania nad prawdziwą istotą P mogą nas przybliżać do prawdy o świecie i być może dodatkowym wymiarze, tak usilnie poszukiwanym przez naukowców, ukrytym właśnie w P. Tak jak potoczne rozumienie pojęcia próżnia, po dokładniejszym rozpatrzeniu traci swój sens, to podobnie bezsensownym może się wydawać potocznie stosowana nazwa wielkiego wybuchu Big Bang. Bo co tak naprawdę miało wybuchnąć? Ale to jest tylko czepianie się pewnych nawykowych pojęć i słów z nimi związanymi, a istotą pewnych środowisk naukowych i ich przedstawicieli jest duża doza arogancji i braku skromności, nie mówiąc już zadufaniu we własną pozorną wiedzę. Podam przykład, kiedy jeden z naukowców, mówiąc o wielkim, nowo zbudowanym akceleratorze cząstek elementarnych, wypowiedział następujące stwierdzenie, że badania na tym akceleratorze przybliżą nas do wielkiego wybuchu. Jest to analogiczne do twierdzenia, że dalsze doskonalenie obserwatoriów astronomicznych, kosmicznych, pozwoli nam odczytać metkę firmową na koszuli nocnej Pana Boga. A tak już marginalnie wyrażę własną obawę nad tymi badaniami pod Genewą i oby nie zaistniała sytuacja analogiczna do sytuacji ucznia czarnoksiężnika, gdyż takie badania właśnie świadczą o arogancji świata nauki i nie wiadomo, czy nie wydostaną się spod kontroli, oraz jakie skutki spowodują w sektorze militarnym. Nawiązując ponownie do fot jeden przecinek dwa przecinek trzy i do mojego z tymi fotografiami skojarzenia, można przypuszczać z dużą dozą prawdopodobieństwa, że struktura wszechświata stanowi niewyobrażalną dla nas świadomość. Inaczej mówiąc, wszechświat to świadomość, z którą nie mamy żadnej możliwości osobniczego kontaktu, a jedynym echem naszej biologicznej świadomości istnienia kosmosu jest wiara w Boga i tworzenia przez każdą istniejącą cywilizację, religii. Jest to jedyny ślad wskazujący na to, że nasza świadomość, inteligencja i możliwość logicznego myślenia są w wymiarze materialnym dziedzictwem świadomości kosmicznej. Dziedzictwem bardzo ułomnym i niedoskonałym na skutek materialnej struktury naszego aparatu myślenia. Należy w tym miejscu jednak zaznaczyć, że ewolucja, przed trzema miliardami lat, nie znając komputerów ani też nie mając do dyspozycji znajomości zapisu cyfrowego informacji, stworzyła lub zastosowała kod genetyczny, który po miliardach pokoleń doprowadził na drodze ewolucyjnej do powstania człowieka, świadomego swego istnienia. Świadomość kosmiczna jest w swojej istocie dla nas całkowicie niedostępna, a to świadczy o tym, że i wszechświat też jest dla nas niedostępny, poza małym obszarem naszego najbliższego otoczenia, o ile założymy, że cienie realności są realnością samą.
W tym momencie muszę ponownie stwierdzić, że tak obecnie modna hipoteza W W jest czystą fantastyką i tworzeniem spekulacyjnych teorii, co już, w oparciu o inne przesłanki, niejednokrotnie stwierdzałem w innych rozdziałach mojego opracowania. Magister inżynier Józef Radwański. Fotografie Z, Fot jeden. Świat nauki styczeń dwa tysiące, artykuł. Mar. Po. Scriptum jeden, zacytuję, na wzór i podobieństwo swoje. Jakże jest to powiedzenie powszechnie znane. A dziedzicznie dotyczy postaci człowieka. Co wyraziło wielu wielkich malarzy w swoich wiekopomnych dziełach. Między innymi Michał Anioł w słynnym fresku w Kaplicy Sykstyńskiej. Otóż okazuje się, że to kardynalny błąd. Bo podobieństwo istnieje i można je uznać za dziedziczne, ale dotyczy nie postaci, ale struktury naszego mózgu. C. B. D. O. Józef Radwański. Po. Scriptum dwa. Teoria Wielkiego Wybuchu, na skutek nieprawidłowej interpretacji faktów, to czysta fikcja fantastyka. Opierając się tylko na faktach, a nie na ich interpretacji, można odkryć zupełnie inną prawdę. Wszechświat nie ekspanduje, ale o tym nie warto się zajmować i wykładać, gdy społeczeństwo nie widzi różnicy w ostatnio modnym w środowisku polityków powiedzeniu, nic się nie stało bez sensu logicznego, a stało się nic, logicznie. Gdy pozwala się wybrać do rządzenia krajem na drugą kadencję przestępców, którzy co krok łamią konstytucję. Wiedzę swoją zabiorę ze sobą, wraz z jednym obolem i jedną drachmą, dla Charona.